Siódmy Szczyt w sprawach dzieci, który odbywa się w tym roku w Centrum Służby Rodzinie, dotyczy bardzo szeroko zakrojonej kwestii profilaktyki. Podczas szczytu ośmiu prelegentów przedstawi temat związany z profilaktyką w różnych aspektach.
Szczyt jest tak skonstruowany, że najpierw są krótkie dwudziestominutowe referaty, wprowadzenie, a potem są warsztaty, podczas którym ta tematyka z części konferencyjnej jest rozwijana. To wydaje nam się najlepszym rozwiązaniem, ponieważ pewne krótkie tematy, jakie możemy poruszyć podczas części konferencyjnej, potem są pogłębiane i konkretne osoby przychodzą na te warsztaty, które uznają za najbardziej potrzebne dla siebie.
Będą omawiane na przykład programy liderskie jako jedna z nowych form profilaktyki. Będą tematy dotyczące pracy z uczniem niepełnosprawnym, czyli profilaktyki, która jest dosyć trudna, ale jest możliwa i jest realizowana między innymi w łódzkich szkołach. Będą też zajęcia praktyczne, na przykład drama i jej wykorzystanie w profilaktyce w szkole.
Wydaje się, że młodzi ludzie troszeczkę wyprzedzają nas, dorosłych, jeżeli chodzi o wiedzę na temat alkoholu, narkotyków, dopalaczy, wykorzystania internetu do, do pewnych posunięć, które no, budzą nasz sprzeciw. Ta profilaktyka zachowań ryzykownych, czyli zapobieganie właśnie tym negatywnym zjawiskom w szkole, wydaje się być przez ostatnie lata no, mocno niewystarczająca. My po prostu dorośli troszeczkę wylewamy dziecko z kąpielą. Dużo mówimy na temat chociażby szkodliwości alkoholu, szkodliwości narkotyków, szkodliwości dopalaczy, no ale sami troszeczkę dajemy zupełnie inny przykład. Bardzo często też jest tak, że z jednej strony mówimy o tym, jakie są negatywne konsekwencje podejmowania tych zachowań ryzykownych, ale z drugiej strony nie zaspokajamy dzieciom tego, co one powinny dostać. Jeszcze kilka lat temu przez zjawisko zaniedbania rozumieliśmy niezaspokajanie tych podstawowych potrzeb dziecka, czyli jedzenia, ubrania, miejsca do odrabiania lekcji, opieki zdrowotnej, a dziś bardzo wielu młodych ludzi ma w doskonały sposób zaspokojone te potrzeby, natomiast ma niezaspokojone potrzeby związane z wychowaniem, bezpieczeństwem, akceptacją, miłością, nawiązywania więzi, relacji.
Profilaktyka jest bardzo ważna, tylko mam wrażenie, że ona poszła troszeczkę w kierunku takiego gaszenia pożaru, że zaczynamy reagować w momencie, jak już coś się zadziało. My tutaj na tej konferencji podczas siódmego szczytu chcemy pokazać, że działania wyprzedzające, czyli takie działanie i objęcie nimi większej liczby dzieci, nie tylko tych, które są już zagrożone jakimś niebezpieczeństwem, tylko tak jak sama nazwa wskazuje, profilaktyka, czyli zadziałanie tuż przed, zadziałanie zanim coś złego się zadzieje, Jest sprawą najważniejszą.
W Szczycie w sprawach dzieci biorą udział wszystkie te zawody, przedstawiciele tych zawodów, którzy pracują z dziećmi i młodzieżą. Mamy tutaj nauczycieli, pracowników socjalnych, kuratorów sądowych, pracowników i wolontariuszy organizacji pozarządowych, ośrodków doskonalenia nauczycieli.
I to jest forma z jednej strony spotkania i konferencji, ale z drugiej forma takiej wymiany doświadczeń, wymiany poglądów i próby wpłynięcia na polepszenie sytuacji dzieci w naszym mieście i województwie.